Siemano, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie aktualizacja hodowli. Już ze wstępu Wam powiem, że pewnie wiele osób się zastanawiało, wszyscy moi widzowie chyba, że czemu akurat tydzień tyle czasu nie wrzucałem filmów. Po pierwsze, nie miałem zbytnio co nagrywać dla Was. Po drugie, zgubił mi się mój telefon, którym nagrywam, no i nie mogłem nagrywać, ale już go odnalazłem. Więc co, zrobimy aktualizację? No chyba dobrze. Dobra, tu odsunę miskę z wodą. O, najpierw zobaczymy, zaczynamy od moich gekonów. O, chyba jest ciepła, bo świeżo się włączyłem lampkę grzewczą. No i co można zobaczyć? No, że to trzykrotka to za przerośnie terrarium. To ta trzykrotka się rozwija bardzo. Można zauważyć, że tu dodałem porosty. Tutaj żyworódka też się rozwija, wyrasta mi nowa roślina i tutaj dałem żyworódkę i wysadziłem wszystkie dziecięce łzy. Ale to już chyba, nie wiem czy wam mówiłem to na którejś aktualizacji, ale no dobra. Gekonów raczej wam nie pokażę, to gekony wam pokażę pewnie pod koniec, gdy będę coś tu robił, one sobie wyjdą, a teraz się pochowały. A więc co, zaczynamy od tego pająka. Pierwsze co możemy zobaczyć, to że dodałem mu korę. Taki fajny korzonek. Wbijam mu w ziemię i akurat stało się tak. Patrzcie. Tunel sobie tu taki zrobił. I wypędzić go nie wypędzę, on pewnie rozwalę, ale tutaj widzimy jego nogi. No pająk bardzo jadowity, powiem tyle, bo jak ugryzł folię, no to tam kropelka jadu została na folii, bo go wyciągałem. Więc dobra, odkładamy to i przechodzimy dalej. Przechodźmy do mojego na przykład rarytasa. Mogę powiedzieć, że wykluł mi się kokon. Tak, wykluł mi się kokon tych oto kątniczków. Tam w tle pewnie słyszycie moją mamę, bo woła moją siostrę na obiad. I wykluł mi się kokon. Patrzcie, nawet nie robiłem filmu, jak robię grupówkę, no bo trzeba było kokon, grupówkę trzeba było zrobić od razu, a nie miałem telefonu, a więc nie nagrałem wam. Okej. Jest dużo tych pajączków, no jak widzicie. Jest do tego dużo. Jest dużo maluchów. Więc to jest pierwszy rarytas, bo jeszcze jest drugi rarytas, który moim zdaniem jest gigant... O. Pan Gekon właśnie sobie skoczył. To jest Roosevelt, Etta zawsze chodzi, gdzieś tam jest schowana. O. Dzisiaj przechodzę na tydzień bananowej diety. Właśnie miseczkę kupiłem, ale jeszcze nie włożyłem.
No, a więc <laughs> widzieliśmy gekona. No to teraz przejdźmy do rarytasa. Otóż mój kątnik. Uwaga, uwaga, złożył kokon. Patrzcie, jaki wielki. Ten kokon ma, a ja wiem, z 4 cm. To jest mój największy kokon, jaki mi złożył pająk. No poczekajcie, bo ostrość. Zgubił mój telefon, ok. To jest moja mamusia. <laughs> Kokonu oczywiście. Ok, a więc uchylmy. I wrzucimy, o, coś tam mi spadło. Grosik na szczęście. Dobra, wrzucimy robaka. Tutaj za kadrem muszę je otworzyć i dobra. Tam oczywiście, szkoda, że się nie mogę dać tego niżej. Albo dobra, zrobię tak. Postaram się jak najbardziej odchylić tą pokrywkę. Ok. I teraz łapę robaka i wrzucam. O, momentalny atak. Łap ostrość telefonie. Dobra. Muszę zrobić zbliżenie. To znaczy postaram się zrobić zbliżenie, no bo warunki nie są dobre. Ale piękny atak. I a propos jeszcze gekon wyszedł. A coś to karmię je czymś takim. Takimi robakami karmię tego pająka. One mu bardzo smakują, no i się z tego powodu się cieszę. Dla gekonów są trochę za duże, a więc nie będą jadły. Okej. No i to w sumie zresztą tak wygląda karmienie kątnika. Ty mu wrzucasz, on się wrzuca i potem już tylko siedzi i wysysa wszystko z tego robaka. Tu mam muszki, a łacówki, no to jest raczej wiadomo, że one tu są. Okej, odłóżmy to wszystko. I teraz przejdźmy do maluszków. Mam nowego takiego pajączka. Znaczy nie wiem, czy nowego, bo nie wiem, czy wam mówiłem o nim na kanale, bo jest dużo niewiadomych, bo nie nagrywam trochę. No, on sobie tu żyje, ma się dobrze, je sobie muszki. To jest mini kątniczek. Taki. I on sobie siedzi w klifówce, to zresztą macie porównanie, jaki jest wielki. No i tak. O, i gekon. A teraz popatrzymy na gekony i będę kończył film.
Fajne zbliżenie. Możecie sobie teraz zatrzymać film, zrobić screenshota takiego na dużym ekranie i będziecie mieli fajnego gekona na tapetę. On się tak teraz widzi, my, jak widzimy, się wtapia w tło. Myślę, że go nie widać. No bo ma takie fajne, bo ubarwienie jego czasem jak sobie siedzi gdzieś tu, niżej, to ja go w ogóle nie widzę, że on siedzi, bo ma takie ubarwienie, tak się wtapia w tło, ale akurat tu mu nie wychodzi. A spróbujmy odsunąć szybę i zobaczymy, co się stanie. Pewnie zwieje. No, on standard, ale jeszcze jak otworzymy szybę, to może jeszcze go tam zobaczymy. No wątpię. No coś tam się przejaśnienia są. Okej. Odkładamy, zasuwamy szybę. I w dzisiejszym filmie to już by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, no to dawajcie łapki w górę, dawajcie oczywiście subskrypcję, bo wtedy będzie więcej filmów. No. A więc trzymajcie się, na razie, siema.